Rozmiarowa pieluszka S A I O, czyli zepnij wszystko w jedno, to taka siostra, bardzo ulepszona i wzbogacona, dotychczas znanej pieluszki S-A I O All in One, czyli wszystko w jednym. Pieluszka, która powstała z myślą o rodzicach, którzy poszukują rozwiązań bardzo wygodnych, bardzo komfortowych. Pieluszka, która zapewnia ochronę dziecka bez żadnych dodatkowych załączników, wkładów i tak dalej. Jak widać, trzy rozmiary L, M i M są przeznaczone dla dzieci o różnej wadze, dopasowane do ich potrzeb. Pomimo tego, że pieluszka jest już w rozmiarze, mamy tutaj jednak możliwość jeszcze spięcia pieluszki napą poziomą, co jest, jest niezbędne w momencie, kiedy chcemy bardzo precyzyjnie dopasować pieluszkę do, do wagi, do budowy ciała dziecka. I już wchodząc w szczegóły, z czego składa się taka pieluszka S A I O Royal, takie królewskie dziecko Mommy Mouse. Pieluszka jest zbudowana tradycyjnie, tak jak wszystkie pieluszki dotychczasowe, z warstwy zewnętrznej nieprzemakalnej P U L. Jest zapinana na jeden rząd nap, jeden rząd nap w pasie regulujący zapięcie, jeden rząd oczywiście wygodny zapięcia na łapeczkach spinających. To jest zewnętrzna powłoczka takiej pieluszki S A I O. Co my mamy wewnątrz? Wewnątrz rozłożymy ją na czynniki pierwsze. Zobaczymy, jak to ta pieluszka nam tutaj wygląda. I teraz tak. Panel przedni, pulowy, czyli warstwa taka yy, chroniąca jakby przed przeciekaniem, przed, wy, przed wymakaniem zawartości całego tutaj chłonnego wnętrza dalej poza pieluszkę. Taki kołnierzyk. On spełnia dwojaką funkcję, bo jest też, stanowi też ochronę napek spinających, które są zamieszczone tutaj wewnątrz. Do tych napek zaraz dojdziemy. Tylna część pieluszki S A I O to jest tylny kołnierz, też pulowy, który stanowi drugą barierę, drugą zonę bezpieczeństwa z tyłu. Gumeczka szeroka, Tym razem szeroka, dopasowująca się lepiej jakby z łatwością do, do plecków dziecka, aczkolwiek nie powoduje żadnych odciskań e, i żadnych dyskomfortu e, żadnego tutaj dla dzieciątka. Warstwa wewnętrzna, najważniejsza, serce pieluszki. Co my tutaj, z czego ona nam się tutaj składa? A więc tak, pierwsza warstwa to jest frota bawełniano-bambuskowa, która przylega tutaj jakby do spodu pieluszki. Zamiast kieszeni, które, która jest wbudowana w S-A I O, na przykład w, z naszego systemu w Mommy Mouse, jest rozwiązana sprawa wkładu chłonnego w ten sposób, że wkładzik nigdzie nie jest chowany, jest rozkładany całkowicie do, na czynniki pierwsze. Możemy go rozróż-, rozłożyć zupełnie, zupełnie na prosto. Po co? Po to, żeby swobodnie, szybko wyschło nam tutaj cała, cała powierzchnia chłonna wewnętrzna. Co w przypadku kieszeni, no niestety czas wy-, wy-, wysychania S-A I O jest dosyć wydłużony, gdyż no wiadomo, że kieszeń też jest frotkowa zazwyczaj i jest problem z dosuszeniem tej warstwy tutaj spodniej. Tutaj wszystko rozłączamy, wypinamy. I teraz tak, długi język S-A I O to jest taki dwuczłonowy, dwukształtny język, prostokątna część połączona z częścią klepsydrową. I teraz ta klepsydrowa część, e, oprócz tego, że e, dlatego jest w takim kształcie, żeby jednak zwiększyć i maksymalnie tą powierzchnię chłonną, e, dobrze dopasować do pieluszki, ale potrzebujemy ją po to, żeby ją swobodnie wpiąć do pieluszki, bo ten cały język nie może nam ruchomo gonić, dlatego że nawet po założeniu dziecku jednak może dojść do jakichś tam odkształceń, wysunięć, zniekształceń i tak dalej. Oczywiście ważną zaletą jest też to, że możemy tutaj regulować troszkę jeszcze powierzchnię chłonną, ale po kolei, czyli prostokątna część wkładu połączona z częścią klepsydrową. Część klepsydrowa ma tutaj możliwość dopięcia boosterka, czyli boosterek to jest taki wkładzik niewielki, który jeszcze nam tutaj dodaje chłonności. I teraz, żeby to wszystko ładnie siedziało, czyli się spięło, jak mówi sama nazwa, całość możemy napkami spinającymi z systemu wpiąć do pieluszki.
Kołnierzyk tutaj układamy. Teraz cały wkładzik prostokątny nam się tutaj ładnie wpiął. On nam już nie lata, nie goni, nie można go wyciągnąć, on się nam nie wysuwa i nie zniekształca. Zaletą takiego systemu jest to, że możemy swobodnie tym wkładem jakby jeszcze tutaj pomanewrować. Bo jeśli potrzebujemy wzmocnić warstwę środkową, czy też warstwę górną, to możemy sobie tutaj pomanewrować bądź złożeniem samego boostera, bądź złożeniem wkładu i boostera. Wzmocnimy sobie warstwę tutaj środkową. Pomimo, pomimo tego, że spinamy, wpinamy wkład, ta powierzchnia jest na tyle luźna i otwarta, że zmieścimy tutaj nawet jeszcze jeden boosterek, czy jakąś warstwę materiału, jeśli potrzebujemy jeszcze koniecznie czegoś tutaj dołożyć. Dodatkowym atutem takiej pieluszki S-A I O Royal jest obecność burt tak zwanych, czyli naszego systemu No Crush, który zabezpiecza nam przed wydostaniem się zawartości pieluszki na zewnątrz, otulając delikatnie udka dziecka. Burty są odgrodzone takim panelem tutaj pulowym, paseczkiem pulowym, który dodatkowo jeszcze mam nam ochraniać przed wydostaniem się tej wilgoci na zewnątrz i oczywiście gumka delikatnia, delikatna doszczelniająca, która tutaj wokół udek się układa i która uszczelnia, doszczelnia po założeniu pieluszki miejsce właśnie newralgiczne, czyli to, które jest najbardziej narażone na ewentualne wyciekanie, dociśnięciem tej gumeczki do, do udek dziecka. Duża zaleta yy, właśnie takiej konstrukcji pieluszki to przede wszystkim szybkość i swoboda wysychania oraz swobodne manewrowanie warstwami chłonnymi oraz ich ułożeniem yy, właśnie w całej warstwie chłonnej. Tak spięta i przygotowana pieluszka jest gotowa do założenia maluszkowi. Tak naprawdę właściwym zapięciem w S-A I O Royal są napki, ale w bonusie dla tych, którzy oczekują czegoś więcej, mamy możliwość zmiany zapięcia, na przykład W pieluchowaniu nocnym, kiedy chcemy sobie przygotować pieluszkę na szybkie i jakby i, i szybkie i bezproblemowe zmie-, zmienienie pieluszki, jakby bez otwierania oczu. Więc mamy taki paseczek, e, paseczek rzepowy, który możemy tymczasowo wpiąć sobie w panel do zapięcia. To samo robimy z łapkami. Dopinamy pasek rzepowy do łapek zapinających, po to, żeby na przykład przygotować taką pieluszkę do zmiany dla babci, dla taty, bo jest to prostsze i sobie łatwiej poradzi, łatwiej wyreguluje stopień zapięcia pieluszki bez trafiania w napki, bo, bo może nie zna systemu pieluchowania wielorazowego i łatwe założenie na przykład na noc, kiedy, mówię, robimy to w ta, z takim zamkniętym okiem. Wtedy swobodnie zapinamy sobie pieluszkę na rzepki. Ale to jest, tak jak mówię, tylko, za, za, tylko dodatkowy bonusik, yy, który używamy w sytuacjach, kiedy wymaga tego nasz czas, bo to lub wymaga tego osoba, która się naszym dzieckiem w danym momencie opiekuje. Do prania i suszenia wypinamy, wypinamy paseczki i trzymamy na, na następne zapięcie. Kompletna pieluszka czeka na, na założenie dla malucha. W tym przypadku mamy rozmiar S, tutaj mamy M i S i L. Są zbudowane analogicznie, e, dopasowane do wielkości, do gabarytów dziecka, po to, żeby komfort pieluszkowania był jak największy.